Cześć! Jest dzisiaj z nami Moto Edge trzydzieści Pro. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Telefon debiutuje dzisiaj, cena trzy tysiące osiemset, oczywiście bez złotówki i jeszcze nie w tym momencie, ale za jakąś chwilę będzie w sprzedaży tak samo druga wersja, znaczy telefon będzie ten sam, ale on będzie sprzedawany w takim fajnym etui, a w tym etui będzie rysik, więc taki mały notes. I ta wersja będzie droższa o dwieście złotych, to znaczy to będzie komplet, telefon plus to etui z tym rysikiem, cztery tysiące bez złotówki. Dużo, mało, zaraz będę o wszystkim opowiadał. Generalnie fajnie, że Motka w końcu walnęła prawdziwy flagowy telefon, bo tutaj mamy w zasadzie wszystko, oprócz normy I P sześćdziesiąt osiem jest tylko I P pięćdziesiąt dwa, natomiast poza tym wszystko jest flagowe, co nie znaczy, że wszystko jest na flagowym poziomie i o tym za chwileczkę będę mówił, ale w każdym razie Motka od dawna już widać było, że się tam czai na ten skok do wyższej klasy. Była Motorola Edge, nie wiem czy pamiętacie, tutaj jest film taka fajnie zakrzywiony, taki fajny zakrzywiony ekran. Niektórym to się nie podobało, mi się podobało bardzo, bardzo był fajny telefon, strasznie, strasznie go lubiłem. Edge dwadzieścia Pro, no to już Snap osiemset siedemdziesiąt, to które wyszło niedawno, też trochę wyższa cena, ale tam już mamy na przykład obiektyw, teleobiektyw pięciokrotny, pięciokrotne przybliżenie, więc Motka już gdzieś tam aspirowała, no i tutaj w końcu mamy naprawdę prawdziwego flagowca z, to jest pierwszy telefon ze Snapem osiem Gen jeden, czyli osiem generacja pierwsza. Złośliwi mówią, i ja też mnóstwo wyczytywałem o tym procku, że to jest taki mały piekarnik, natomiast muszę powiedzieć, że po ponad tygodniu używania tego telefonu wcale tak nie uważam. <clears throat> Przepraszam, naprawdę bardzo fajny procek. Niesamowicie zapieprza, za przeproszeniem. To jest chyba najszybciej, najsprawniej działający telefon, jaki miałem ostatnio, nawet nie ostatnio, tylko chyba w ogóle w łapach. Zaczniemy od pudełka, szybciutko, bo pudełko jest bogate, jest fajne, bo oprócz tego, że jest silikonowe etui, no i to fajnie, to też tutaj dalej mamy, tylko się muszę dogrzebać, bo schowałem, oczywiście wszystko mi się rozwali, złośliwość rzeczy martwych, to wiadomo, jakieś tam dokumenty, szpileczka i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest ładowarka sześćdziesięcioośmiowatowa, co jest rekordem jak na motkę, no i co jest naprawdę bardzo dobrym, żeby nie powiedzieć doskonałym wynikiem. Jasne, to nie jest sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt czy dwieście, tak jak za, za sekundkę będziemy mieli, ale te sześćdziesiąt osiem w zupełności mi wystarcza, dlatego że ten telefon się ładuje do pełna w nieco ponad pół godziny.
Do pięćdziesięciu procent w nieco ponad kwadrans. No generalnie ładuje się bardzo szybko. Robię porządek, etui chowam, żebyście widzieli, jak ten telefon wygląda bez etui i opowiadam o telefonie. Ale zanim zacznę opowiadać o telefonie, prośba, weźcie mi tutaj na Instagrama, zaglądajcie częściej, nie wiem, subskrybujcie, czy jak to się tam na Instagramie nazywa, no, bo tam wrzucam zdjęcia z telefonów, więc też jest fajnie, że możecie widzieć, jakie te telefony robią zdjęcia od razu na bieżąco. Zajmujemy się telefonem. No i tak, zaczynamy od początku, ale od tyłu, czyli od plecków, które jak widzicie się troszeczkę nam tutaj ciapciają, zbierają odciski palców, ale są matowe, więc to tak strasznie nie wygląda. Przecieramy. Ja ten telefon nosiłem w etui, żeby, żeby, żeby plecki mi się nie e, rozchrzaniły, dlatego że one są szklane. Brawo dla motki, chociaż niektórzy będą narzekać, ale nie. Tutaj jest szkło z przodu, szkło z tyłu, to jest chyba Gorilla Glass pięć, natomiast boki, tutaj już będzie plastik, dlatego że motka nigdzie w specyfikacji nie ujawnia, co to jest, natomiast nie ma tych przeszyć antenowych, a przeszycia antenowe są w momencie, kiedy jest aluminiowa rama, a jak nie ma jej, jak jest rama plastikowa, to nie trzeba tych przeszyć. Tutaj takich przeszyć antenowych nie ma, więc uff, kończę długi wywód, to pewnie jest plastik. No więc tak jak widzieliście, to się troszeczkę nam tam paćka, ale też tak bez przesady. Tutaj jest ładne logo, które jest po prostu logo. To, co jest fajne i co mi się podoba w tych ostatnich motkach, ta wyspa z aparatami. Motka ujednoliciła wygląd tej wyspy. To fajnie naprawdę wygląda, oprócz tej dwieście, która troszeczkę inaczej wygląda. W każdym innym telefonie te wyspy są takie okrągłe, ładne i uwaga, one minimalnie wystają. Naprawdę to jest no prawie nic. Więc jak włożycie w etui, to w ogóle się nic nie dzieje, a tak no to troszeczkę się ten telefon kiwa, ale też bez przesady. No i taka wyspa mi się podoba. Nie wiem, czy to tutaj będzie widać, ale jak tutaj popatrzycie, to widać, jak chodzi obiektyw, bo tam jest optyczna stabilizacja <laughs> obrazu i naprawdę to widać śmiesznie. Jedziemy z dołem, a na dole mamy tak. Tackę na dwie simki, obydwa sloty obsługują pięć G, natomiast nie ma tacki na kartę pamięci. O, tutaj w tej wersji mamy dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, więc spoko jest, chyba, chyba jeszcze będzie dostępna wersja sto dwadzieścia osiem, ale nie chcę skłamać, w każdym razie tutaj mam dwieście pięćdziesiąt sześć. Jest U S B C i jest głośnik numer uno. Tak, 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 dokładnie, dobrze słyszycie, bo tutaj wydobywa się też dźwięk. Mamy dwa głośniki. Jakiś czas temu Motka powiedziała, że przecież ludzie nie chcą głośników stereo. Na szczęście, na szczęście tutaj są dwa głośniki i brzmi to bardzo przyjemnie. Już puszczamy coś.
No to ja bym ocenił jakieś sześćdziesiąt do czterdziestu i tutaj są basy, tutaj są wysokie tony, ale summa summarum są dwa głośniki, w związku z czym jak sobie gotujecie obiad i obieracie ziemniaki w kuchni, to muzyczkę na telefonie sobie puścicie i będzie fajnie słychać. Jak używacie telefonu do nawigacji, też bardzo fajnie słychać. No, nie ma wejścia słuchawkowego, od razu mówię, to już zapomnijcie, ale na słuchawkach Bluetooth też ten telefon świetnie brzmi, także pod względem muzyki, głośności, wszystko tu jest ok. Prawa strona. No i tradycyjnie znowu będę troszeczkę narzekał, bo to jest wszystko wysoko. Zobaczcie, jak ten czytnik linii papilarnych fajny, ładny, nie jakiś tam wklęsły, tylko ładnie zaokrąglony. No, naprawdę miodzio wygląd, miodzio tak samo działanie, bo zobaczcie, przytykam lekko i szybciutko, błyskawicznie telefon się odblokowuje. No, ale to jest wysoko, to jest wysoko. Ja zazwyczaj tak trzymam ten telefon. No i to jest, widzicie, pod, pod czytnikiem, więc gdzieś tam muszę sięgać wyżej. Wiem, że to jest niby taka pierdołka, ale tak jak kiedyś Motka mówiła, że użytkownicy nie chcą dwóch głośników, wystarczy jeden, a tutaj są dwa, no to może, mam nadzieję, że jak użytkownicy będą tam narzekali za każdym razem, że tak centymetr troszeczkę, pół centymetra niżej, no to może kiedyś też ten czynnik linii papilarnych poleci troszeczkę niżej, zwłaszcza że przez to, że on jest tak wysoko, no to też klawisz do regulacji głośności jest już mega wysoko. No i tutaj zawsze trzeba zmieniać ten chwyt. Telefon przy okazji można tak samo odblokować twarzą. O, i działa to jak na motkę naprawdę nieźle. Także tutaj też moim zdaniem widać, że motka z telefonu na telefon notuje postęp, bo kiedyś to nie było zbyt szybkie. A na górze oprócz tutaj takiego głośniczka do tłumienia szumów i tutaj nie ma nic. Telefon, tak jak już mówiłem, nie jest wodoodporny, czyli nie spełnia normy I P sześćdziesiąt osiem, spełnia tylko normę I P pięćdziesiąt dwa, czyli jest odporny na zachlapania. No i on jest duży. To jest duży telefon, nie pamiętam dokładnie wymiarów, gdzieś sobie tam znajdziecie, natomiast naprawdę kawał telefonu, nie za ciężki jak na takie wymiary, bo niecałe dwieście gramów, sto dziewięćdziesiąt osiem chyba, natomiast przekątna sześć i siedem dziesiątych ekranu, no to to jest kawał telefonu. Jedziemy z przodem, no i tak jak już mówiłem, sześć i siedem dziesiątych cala, Full H D plus O L E D, proporcja dwadzieścia do dziewięciu, odświeżanie aż do stu czterdziestu czterech herców. Więc nie wiem, jaka jest jasność maksymalna i minimalna, bo producent tego nie podaje. Gdzieś tam nieoficjalnie znalazłem jasność maksymalną tylko na poziomie siedmiuset nitów. Nie wiem, czy to jest prawda, czy nie, bo Może być też ta jasność maksymalna troszeczkę wyższa. W każdym razie ja jak tego telefonu używałem, nigdy nie narzekałem, nawet w słoneczne dni, jak tam gdzieś raz czy drugi raz udało mi się troszeczkę słońca złapać, żeby zrobić zdjęcia. Bardzo ładnie wszystko było widać. No i naprawdę wyświetlacz jest prima sort, pierwsza klasa, płaski, bez żadnej folii na ekranie, ale kąty widzenia są świetne, jasność maksymalna, tak jak mówię, nie znam dokładnej, ale jest taka, że na dworze też wszystko widzicie bez najmniejszego problemu. Minimalna też jest ok, dlatego że sobie tutaj urządzałem sesję N B A wieczorne albo YouTube'a i też mi oczu nie wypaliło. E, płaski to już mówiłem, te ramki naokoło, naokoło są tak, nie za grube, nie za cienkie, jak dla mnie osobiście optymalne. To znaczy dobrze wyglądają i nigdy nie miałem e, takiej sytuacji, żebym gdzieś coś e, źle złapał, żebym coś przez przypadek nacisnął. Także za to bardzo duży plus, bo to wszystko jest tak, jak być moim zdaniem po-, powinno. No i wyświetlacz, jeszcze raz powtórzę, pierwsza klasa. To, czego nie ma, a co chciałbym, żeby było, znowu tradycyjnie przy każdym telefonie Motorola, to powtarzam, który ma wyświetlacz OLEDowy, no to jest Always On Display, którego nie ma, a tutaj mamy tak zwane Sometimes On Display. Halo, wyświetl się. No właśnie, o, jest, wyświetliło się. Jak ruszycie telefonem, jak dotkniecie telefon, to wtedy Wam się pokaże. Oczywiście stąd też można przejść gdzieś tam, w zależności od tego, jakie powiadomienie dostaniecie, ale no, ja bym chciał, jak mamy OLEDowy wyświetlacz, żeby jednak była taka opcja tego Always On Display na stałe. Specyfikacja, czyli co my mamy tutaj w środku, no więc mamy tego Snapa osiem Gen jeden, czyli w tym momencie najlepszy procek firmy Qualcomm. Pierwszy telefon na naszym rynku z tym procesorem ma być Xiaomi dwanaście, ale jakoś się nie spieszy. Do tego mamy tutaj dwanaście gigabajtów ramu, które jeszcze możemy powiększyć wirtualnie o trzy, czyli razem mamy piętnaście, pamięci wewnętrznej dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, układ graficzny Adreno siedemset trzydzieści. Jak to wszystko działa, jeszcze z tym odświeżaniem stu czterdziestoczterohercowym? No więc to zasuwa tak, że się w głowie nie mieści. Naprawdę to jest chyba najlepiej działający pod tym względem telefon, z jakim miałem do czynienia. Już pokazuję oczywiście Antutu Benchmark, a jakże, bo w Antutu Benchmark mamy, o proszę bardzo, dziewięćset trzydzieści dziewięć tysięcy punktów, co daje nam miejsce numer dwa za Mi dwanaście Pro. No, e, więc tak to wszystko tutaj jest. Tu się tak, nic nie zacina. Wszystko zachrzania pięknie. Ja to odświeżanie mam adaptacyjne, można sobie włączyć na sto czterdzieści cztery, można sobie włączyć na sześćdziesiąt. No i na tym adaptacyjnym naprawdę pięknie wszystko chodzi. Wielozadaniowość też jest niezła, dwanaście, a tak naprawdę piętnaście, bo sobie powiększyłem do piętnastu. No więc wielozadaniowość też jest w porządku. Wszystko tutaj tkwi, jak na Androida całkiem długo. Zobaczmy, Tu. O, proszę bardzo, zdjęcie z dzisiaj. No więc nie narzekam, bo po prostu nie mam na co. To jest najlepiej działający smartfon, z jakim miałem do czynienia. Jakbym miał go na przykład porównać do Samsunga Galaxy Ultra S dwadzieścia dwa, no to tutaj nawet jest szybciej. Cała reszta też miodzio, dlatego że G P S, no to oczywiście działa doskonale. Jakość rozmów telefonicznych też jest doskonała. Jest N F C, płacimy zbliżeniowo. Coś jeszcze powinienem powiedzieć? Nie, no chyba to wszystko, tak? Wi-Fi kategorii szóstej, pięć G, Bluetooth pięć dwa, no wszystko, co najlepsze tutaj w tym telefonie upakowano. Oprogramowanie za przeproszeniem tylko przelecę, bo tutaj nie ma o czym mówić. Jest Android dwanaście, wszystkie dodatki są tutaj w Moto. Jest platforma Ready for, którą Motka się chwali i którą tam chce strasznie rozpropagować, czyli podłączenie tego telefonu do telewizora i zrobienie z tego takiego małego komputerka. Wszystko tutaj jest to, co być powinno, absolutnie na nic nie narzekam. O wiele ciekawsze będą zdjęcia i filmy, bo jak do tej pory nie narzekałem, a tutaj, chociaż ja nie lubię, to jednak sobie troszeczkę ponarzekam. Co my tutaj mamy? Obiektyw główny pięćdziesiąt megapikseli, szeroki kąt pięćdziesiąt megapikseli, sensor głębi dwa megapiksele i selfie sześćdziesiąt megapikseli. Imponująco, to po pierwsze. Po drugie, fajnie, że nie mamy tego głupiego, za przeproszeniem, makro, tylko robicie sobie tutaj szerokim kątem zdjęcia makro. Też bardzo fajne one wychodzą. Natomiast jakość zdjęć. No więc tak, to jest tak, że to jest telefon, który kosztuje prawie cztery tysiące, tak, trzy tysiące osiemset, natomiast jakość zdjęć moim zdaniem jest taka jak w telefonach za dwa tysiące, jak za tysiąc osiemset, więc ona nie jest zła, ona jest dobra, ale troszeczkę nie przystoi do działania, do wyświetlacza, do tego, jak się ten telefon używa, no bo używa się go naprawdę fantastycznie, natomiast zdjęcia są po prostu na niższym poziomie. Może to jest czas, żeby Motka zaczęła współpracować, inne firmy współpracują z jakimiś Hasselbladami, z jakimiś Leicami, z jakimiś Zeissami. Może Motka też powinna pomyśleć nad czymś takim, dlatego że te zdjęcia są u niej fajne, ale brakuje tego czegoś, co by im pozwoliło wskoczyć na troszeczkę wyższy poziom. Aplikacja jest taka jak zawsze. Zdjęcie, film, no i tutaj mamy mnóstwo rzeczy do wyboru. Jest podwójny zapis, jest kolor spotowy dla zdjęć, kolor spotowy dla filmów, są zdjęcia nocne, jest tryb portretowy, podwójny zapis dla wideo, jest tryb profesjonalny. No, jest tutaj w czym wybierać. Jak wychodzą zdjęcia, jak wyglądają zdjęcia, no to już pokazuję. Bo Z jednej strony, no, tak jak mówię, one nie są złe, ale na przykład w tej, tak jak już mówiłem, Motce Edge dwadzieścia Pro mamy zoom pięciokrotny, optyczny. Tutaj jak coś chcemy przyzoomować, to możemy to zrobić tylko dziesięciokrotnie i jakość takiego zoomu, już zaraz pokazuję, jest kiepska. Proszę bardzo, tu jest tak, a tutaj ten zoom dziesięciokrotny jest taki, no ten telefon ma pecha, że używałem go też razem z Ultrą, no i tam po prostu ten pan wyglądał, jakbym podszedł do niego i robił mu zdjęcia z pół metra. Taki był ostry i piękny i tam jest zoom oczywiście optyczny. No a tutaj to elektroniczne przybliżenie to jest kaszana. Zdjęcia mają takie troszeczkę dziwne kolory i jest mega duża różnica pomiędzy zdjęciem zwykłym a szerokim kątem. Zobaczcie w kolorystyce. To jest zdjęcie, nie, czekajcie, to nie będzie to, to nie będzie to, to będzie to, to jest zdjęcie zwykłe, a to jest zdjęcie z szerokiego kąta, tak? Czy to zdjęcie jest takie zimniejsze, to zdjęcie jest dużo cieplejsze, to wszystko wpada w taką lekką żółć. No chciałbym jednak, żeby e, przynajmniej kolory, jeżeli tu mamy dwa obiektywy po pięćdziesiąt megapikseli, no były mniej więcej takie same. Szczegółów w tym szerokim kącie to jest ok, tak? No powiedzmy, że jak na szeroki kąt jest ok, chociaż też jak na pięćdziesiąt megapikseli to spodziewałbym się czegoś e, więcej. Jak światła jest troszeczkę mniej, no to te zdjęcia są takie gdzieś tam miękkie, tak? Gdzieś tam czegoś brakuje. Tryb nocny jest w porządku, chociaż też jest taki delikatny. Chciałbym, żeby on troszeczkę mocniej działał, tymczasem on działa tak, no, tak troszkę, tak? Chyba że w szerokim kącie, no to zobaczcie, tutaj to jest znowu za dużo, tak? Tutaj mamy zdjęcie bez trybu nocnego, tutaj mamy zdjęcie w trybie nocnym. No, tak wygląda zdjęcie normalne, znaczy tak wygląda zdjęcie w trybie nocnym z obiektywu zwykłego. No, eee, tak, no, no tak. Więc e, tak to wygląda. Selfie. Znowu tutaj trzeba sobie uważać, żeby wyłączyć te wszystkie upiększania, bo te upiększania będą takie, że będziecie napięci jak po operacji plastycznej. No i znowu, jak nie ustawicie dobrze odległości, no to wtedy jesteście tacy niewyraźni. Na dworze to jest troszeczkę lepsze. No ale też sześćdziesiąt megapikseli, ja nie widzę tutaj tych sześćdziesięciu megapikseli. No więc tak jak mówię, generalnie nie są to złe zdjęcia. Tryb portretowy jest fajny, ładne jest to rozmycie tła. Nie są to złe zdjęcia, ale one nie przystają troszeczkę do ceny tego urządzenia. Za to z filmami jest wszystko ok. Filmy nagramy w osiem K i cztery K trzydzieści F P S-ów.
Full H D mamy trzydzieści i sześćdziesiąt F P S i to z tyłu, z przodu mamy, e, tylko cztery K i Full H D po trzydzieści F P S i na filmy narzekać nie będę. jeden, dwa, trzy. E, w końcu ładna pogoda, ale mimo tej ładnej pogody jakoś tak dzień niespecjalnie wesoły chyba. E, co my tutaj mamy? osiem K, cztery K i to wszystko w trzydziestu klatkach na sekundę, a Full H D w trzydziestu i sześćdziesięciu klatkach na sekundę i właśnie w tym momencie nagrywamy w Full H D w trzydziestu klatkach na sekundę. Można się przerzucić na szeroki kąt i jest to nawet dosyć płynne. Można się przyzoomować. No ale ten zoom jest taki jak w zdjęciach, czyli dziesięciokrotny, czyli niezbyt imponujący. Wracamy na główny obiektyw. O, ładnie przeskoczyło. Jest optyczna stabilizacja obrazu, także to wszystko naprawdę ładnie powinno wyglądać. I optycznie stabilizowane, i elektronicznie również. E, no i jeszcze zrobię coś, czego robić nie lubię. Czyli pokażę siebie. Tutaj mamy cztery K i Full H D. Wszystko w trzydziestu klatkach na sekundę. E, no i co ja jeszcze mogę powiedzieć? A, jeszcze mogę pokazać ewentualnie, jakbyście chcieli zobaczyć, jak to się nagrywa przodem i tyłem, bo tutaj też jest taka możliwość. Słońce świeci. Już przeskakuję. O, tak wygląda nagranie przednią i tylną kamerą. Można sobie wybrać, czy chcemy, żebyśmy byli tacy mali, czy chcemy, żebyśmy byli duzi. Można sobie zmienić tą kamerę.
O. No. I to w zasadzie byłoby wszystko, co miałbym do powiedzenia, w związku z czym, żeby mnie było widać, o widać mnie, znikam. Co nam jeszcze zostało? Bateria cztery tysiące osiemset miliamperogodzin. E, bałem się, no bo tak jak wszyscy gdzieś tam w internetach pisali, ten Snap będzie rozgrzewał ten telefon do czerwoności. Wcale tak nie jest. I będzie też zżerał baterię. Wcale tak nie jest. Ja tutaj regularnie uzyskiwałem wyniki po pięć godzin sotu. Tutaj mamy, proszę bardzo, pięć godzin siedemnaście, siedemnaście minut, osiem procent mi jeszcze zostało i to był naprawdę taki regularny wynik. Także pięć godzin sotu w topowym telefonie z topowym procesorem i z takim działaniem, złego słowa na to nie powiem. I ten telefon wcale się jakoś tak strasznie nie nagrzewa. Jak robiłem te benchmarki, no to był cieplejszy. Jak grałem w P U B G, świetnie się tutaj gra, naprawdę rewelacyjnie. No to też ten telefon był cieplejszy, ale znowu to nie były jakieś temperatury gigantyczne, to nie były, nie było jakieś gotowanie się tego telefonu, więc nie, nie potwierdzam tego, o czym wszyscy wcześniej pisali. Ładowarka, tak jak już mówiłem, sześćdziesięcioośmiowatowa, szybciutko się ten telefon ładuje, pół godziny, troszeczkę ponad pół godziny, do połowy w mniej niż kwadrans. I uwaga, jest ładowanie bezprzewodowe, piętnastowatowe, ja mam słabszą ładowarkę, ale nie szkodzi. I tak fajnie, że jest to bezprzewodowe ładowanie, w związku z czym e, namiętnie z tego korzystałem. Jest tak samo ładowanie zwrotne, nie pamiętam ile, cztery chyba albo pięciowatowe, więc też coś tutaj położycie i naładujecie sobie na przykład słuchawki, jeżeli tam macie e, taką opcję. Czyli jak oceniam ten telefon? Z jednej strony znakomicie, bo naprawdę nie miałem chyba jeszcze do czynienia z urządzeniem tak wydajnym, szybkim, płynnym, bezproblemowym. No, dokładając do tego jeszcze naprawdę bardzo fajny wyświetlacz, świetne multimedia, no to wychodzi z tego wszystkiego taki naprawdę doskonały zabijacz czasu do grania, do oglądania filmów, do przeglądania YouTube'a, do słuchania muzyki. Wszystko tutaj jest na najwyższym poziomie, ale... Ale niestety musiałem powiedzieć to ale. Problem zaczyna się wtedy, kiedy przyjdzie nam do głowy zrobić jakieś zdjęcie, zwłaszcza w gorszych warunkach oświetleniowych. No to wtedy to już nie jest telefon za cztery tysiące, tylko to jest telefon za dwa tysiące. No i pierwsze, co nam przychodzi do głowy, to jest pytanie, za co ja tutaj zapłaciłem, bo jak wydamy mniej, to i tak jesteśmy w stanie kupić telefony, które oczywiście nie będą działały tak dobrze, ale też będą działały dobrze, za to będą robiły dużo, dużo lepsze zdjęcia. Mamy Samsunga S dwadzieścia jeden F E, mamy Samsunga Galaxy S dwadzieścia jeden, mamy OnePlus dziewięć, mamy OnePlus dziewięć Pro, albo mamy na przykład Vivo X sześćdziesiąt Pro, który jest naprawdę fotograficzną bestią, jednym z najlepszych telefonów pod tym względem zeszłego roku. No, także tutaj musimy sobie odpowiedzieć, do czego ten telefon jest nam potrzebny. Ja mimo wszystko uważam ten telefon naprawdę za smartfon bardzo udany.
Fajnie, że motka wchodzi w taką wysoką półkę, bardzo mi się to podoba. No i po prostu mam nadzieję, że następny telefon będzie miał lepszą, lepszą, lepsze oprogramowanie, bo obiektywy chyba są dobre, lepsze oprogramowanie i będzie robił lepsze zdjęcia. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!